W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. W rodzinie świętego Pawła modlimy się w każdą niedzielę pierwszego miesiąca koronką do Jezusa Mistrza. Pierwsza niedziela miesiąca jest poświęcona Jezusowi, Mistrzowi i pośrednikowi między Bogiem a ludźmi, aby w Nim, przez Niego i z Nim uwielbiać Trójcę Przenajświętszą, dziękować za otrzymane łaski i prosić o błogosławieństwo. Pamiętajmy o rzeczach ostatecznych, szczególnie o naszym celu, jakim jest niebo. Jezu Boski Mistrzu, uwielbiam Cię jako Słowo wcielone, wysłane przez Ojca, aby pouczać ludzi o prawdach dających życie. Ty jesteś prawdą niestworzoną, jedynym mistrzem. Ty tylko masz słowa życia wiecznego. Dziękuję Ci, że obdarzyłeś nas światłem rozumu i wiary oraz że powołałeś nas do światła chwały. Wierzymy, poddając nasz umysł Tobie oraz Kościołowi. Okaż nam skarby Twej mądrości. Dopomóż w poznaniu Ojca Niebieskiego. Uczyń nas swymi prawdziwymi uczniami. Pomnóż nas wiarę, abyśmy mogli osiągnąć wizję uszczęśliwiającą w niebie. Jezu Mistrzu, drogo, prawdo i życie, zmiłuj się nad nami. Jezu Boski Mistrzu, uwielbiamy Cię jako umiłowanego przez Ojca, jedyną drogą ku niebu. Dziękujemy Ci, że stałeś się naszym wzorem, pozostawiłeś przykład najwyższej doskonałości i zachęciłeś ludzi do naśladowania Cię na ziemi i w niebie. Rozważamy różne wydarzenia z Twojego ziemskiego życia. Pokornie chcemy trwać w Twojej szkole i wprowadzać w życie Twoje pouczenia. Pociągnij nas do siebie, abyśmy krocząc Twymi śladami i zapierając się samych siebie, szukali jedynie Twojej woli. Pomnóż nas nadzieję pobudzającą do czynu i pragnienie, abyśmy na sądzie okazali się podobni do Ciebie i mogli posiąść Cię w niebie. Jezu Mistrzu, drogo, prawdo i życie, zmiłuj się nad nami. Jezu Boski Mistrzu, uwielbiamy Cię jako jednorodzonego Syna Bożego, który przyszedł na świat, aby dać ludziom życie i to życie w obfitości. Dziękujemy Ci, że umierając na krzyżu, wysłużyłeś nam życie które przekazujesz we Chrzcie Świętym, a wzmacniasz w Eucharystii oraz innych sakramentach. Jezu, żyj w nas przez udzielenie nam Ducha Świętego, abyśmy mogli kochać Cię z całej duszy, ze wszystkich sił, z całego serca, a naszych bliźnich jak samych siebie. Pomnóż w nas miłość, abyśmy w dniu ostatecznym, wezwani z grobu do życia wiecznego, złączyli się z Tobą w wiekuistej radości nieba. Jezu Mistrzu, drogo, prawdo i życie, zmiłuj się nad nami. Jezu Boski Mistrzu, uwielbiamy Cię żyjącego w Kościele, który jest Twoim ciałem mistycznym i naszą jedyną arką zbawienia. Dziękujemy Ci, że dałeś nam tę nieomylną i nieskazitelną Matkę Kościół, w którym jesteś dla ludzi drogą, prawdą i życiem. Prosimy Cię, aby wszyscy niewierzący doszli do niegasnącego światła, błądzący powrócili do Niego, a cały rodzaj ludzki złączyła jedna wiara we wspólnej nadziei miłości. Sław Kościół, wspieraj papieża, uświęcaj kapłanów i osoby Tobie poświęcone. Panie Jezu, pragniemy tego samego co Ty. Niech nastanie jedna owczarnia i jeden pasterz, abyśmy wszyscy mogli się złączyć w Kościele triumfującym w niebie. Jezu Mistrzu, drogo, prawdo i życie, zmiłuj się nad nami. Jezu Boski Mistrzu, uwielbiamy Cię z aniołami wychwalującymi intencje Twojego wcielenia. Chwała Bogu i pokój ludziom. Dziękujemy Ci, że nas powołałeś do tego samego apostolstwa. Roznieć w nas płomień gorliwości względem Boga i ludzi. Napełnij sobą wszystkie nasze władze. Żyj w nas, abyśmy promieniowali przez apostolstwo modlitwy i cierpienia, wydawnictw i słowa. Przykładem i czynu wyślij dobrych robotników na swoje żniwo. Oświeć kaznodziejów, nauczycieli i pisarzy. Wlej na nich Ducha Świętego. Przygotuj ich umysł i serca, aby go przyjęły. Bądź Mistrzu i Panie, pouczaj i króluj przez Maryję, Matkę, Mistrzynię i Królową. Amen. Jezu Mistrzu, drogo, prawdo i życie, zmiłuj się nad nami. Królowo Apostołów, módl się za nami. Święty Pawle Apostole, módl się za nami. Błogosławiony Jakubie Alberione, módl się za nami. Od grzechu każdego wybaw nas, Panie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję za wspólną modlitwę. Brat Krzysztof Paulista z Częstochowy. Z Panem Bogiem.